Bajka na odprężenie. Mały piesek szedł wolno polną ścieżką. Czuł narastające zmęczenie. Ciężko poruszał łapkami, ledwo odrywając je od ziemi. Marzył o odpoczynku i rozglądał się uważnie dookoła, szukając cichego, spokojnego miejsca. Wkrótce ścieżka poprowadziła pieska na skraj lasu. Między polem a drzewami zieleniła się niewielka łąka. Piesek stanął na jej skraju i oniemiał z zachwytu. Soczyście zielona trawa i kolorowe kwiaty tworzyły pod jego łapkami miękki, pachnący dywan. Wokół wszędzie latały różnobarwne motyle, przysiadając co chwilę na płatkach kwiatów. W cieniu drzew, spokoju i odpoczynku zażywały polne myszki i puszyste króliki. Korony drzew zapewniały im przyjemny półmrok i chłód w ten letni, upalny dzień. Piesek spojrzał w górę i dostrzegł świecące w oddali słońce. Jego promienie otulały pomarańczowym ciepłem okoliczne łany zbóż. Poczuł na swoim grzbiecie lekki podmuch ożywczego wiatru i usłyszał jego kojący szum. Z oddali dochodziło do niego ciche brzęczenie owadów. Odetchnął głęboko, wciągając świeże, pachnące powietrze głęboko do płuc. To najlepsze miejsce do odpoczynku, jakie mogłem sobie wymarzyć, pomyślał. Położył się w miękkiej trawie i spokojnie oddychał. Zrobił głęboki wdech, wciągnął powietrze przez nos, a po chwili wypuścił je. Powtórzył to jeszcze raz. Czuł, jak z każdym wydechem pozbywa się zmęczenia. Był teraz przyjemnie rozluźniony. Poczuł się ciężki i bezwładny. Odprężenie powoli przychodziło.
Oddychał spokojnie, pozwalając, aby wdech i wydech poruszały jego klatką piersiową w górę i w dół. Nic innego nie miało teraz znaczenia. Czuł się spokojnie i bezpiecznie. Poczuł się bardzo, bardzo dobrze. Delikatny wiatr, który kołysał kwiatami i łanami zbóż, przesuwał się po jego sierści, zabierając ze sobą napięcie i zmęczenie. Wiał raz za razem. Cień padający z okolicznych, rozłożystych drzew koił ciało pieska i pozwolił mu się odprężyć. Wkrótce piesek zasnął, a wszystko wokół zdawało się usnąć razem z nim. Szum wiatru i brzęczenie owadów ustały. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a nadchodzące chmury zasłaniały kolejne jego promienie. Cienie drzew stawały się coraz dłuższe i dłuższe, a na skraju lasu pojawiły się sarny, powoli szykujące się do wieczornej kolacji na brzegach pól. Słysząc idące ścieżką sarny, piesek przebudził się. Leniwie otworzył oczy i przetarł je swoimi łapkami. Ziewnął szeroko raz, a potem drugi raz. Poczuł, że powietrze zmieniło się. Było chłodniejsze, bardziej orzeźwiające. Silniejsze podmuchy wiatru dodawały mu nowych sił i ożywiały go. Energia powoli rozchodziła się po całym ciele pieska. Promieniowała od brzucha, od stóp, aż po koniuszki. Piesek otrzepał się i poczuł, że jest gotowy do zabawy. Mógłby biec, tańczyć, a nawet skakać bardzo wysoko. Wspaniale wypocząłem, pomyślał. To miejsce jest cudowne i z pewnością jeszcze tutaj wrócę. Lecz teraz pora udać się do domu. Czeka tam na mnie moja ukochana rodzina i przepyszna kolacja. Na myśl o przyjemnych chwilach zaszczekał radośnie i w lekkich podskokach ruszył w kierunku swojego domu.
Bajka na wyciszenie. Franek powoli powłóczył nogami. Szedł długim chodnikiem i z trudem dźwigał ciężki plecak. Miał za sobą bardzo trudny dzień w szkole. Był bardzo zmęczony. Nie spieszył się, powiedział, że w domu czekają na niego obowiązkowe porządki i praca domowa, którą musiał odrobić. Zwolnił więc jeszcze bardziej, przyglądając się w mijanych sklepowych witrynach. Nagle przypomniał sobie, że dawno nie zaglądał do sklepu cioci Wery. Postanowił, że dzisiaj ją odwiedzi. Coś w tym miejscu sprawiało, że wszelkie troski odchodziły w siną dal, a we Franka wstępowały nowe siły. Żwawszym krokiem podążył w kierunku sklepu. Gdy stanął przed drzwiami, jego wzrok przykuła kolorowa ekspozycja. Jesienne liście mieniły się złotem, pomarańczą i czerwienią. Miękko otulały najróżniejsze przedmioty. Czego tutaj nie było? Tajemnicze szkatułki z ciemnego, mahoniowego drewna. Bogato rzeźbione ramy z wyjątkowymi obrazami. Iskrząca w słońcu stara biżuteria. Figurki przedstawiające najróżniejsze, egzotyczne zwierzęta. Franek stał przed witryną niczym zahipnotyzowany. Wreszcie nacisnął klamkę i wszedł do środka. Otuliło go przyjemne ciepło. Nagle zdał sobie sprawę, że na zewnątrz jest bardzo zimno i przemarzł, wychodząc ze szkoły. Teraz powoli ciepło rozchodziło się po całym jego ciele. Od brzucha, przez ręce, dłonie, nogi, aż do stóp i w górę po czubek głowy.
Zamknął na chwilę oczy, aby przez moment rozkoszować się tym przyjemnym odczuciem. Wtedy poczuł ciekawy, intensywny zapach. Aromat przypraw z najdalszych zakątków świata pomieszany z lekką wonią drewna trzaskającego w kominku sprawił, że Franek poczuł się, jakby wkroczył do innego świata. Korzenne przyprawy pachniały trochę jak piernik, który mama Franka zawsze piecze na święta. Zapach obudził przyjemne wspomnienia, które sprawiły, że chłopiec poczuł się troszkę lepiej. Gdy Franek otworzył oczy, zobaczył szeroko uśmiechniętą ciocię Werę, która stała za sklepowym kontuarem. Przywitał się z nią radośnie i pozwolił mocno się przytulić. Cieszę się, że mnie odwiedziłeś. Tak dobrze cię widzieć, powiedziała ciocia. Miałem dziś bardzo ciężki dzień, wyznał Franek. Czy mogę posiedzieć trochę w twoim sklepie? Oczywiście, kochanie. Może chcesz odpocząć na zapleczu? Jest tam cicho, spokojnie i jestem pewna, że znajdziesz tam mnóstwo rzeczy, które ci się spodobają, odparła ciocia. Franek zgodził się i wkrótce znalazł się na tyłach sklepu w najciekawszym miejscu, które mógł sobie wyobrazić. Podłogę zaplecza przykrywały puszyste dywany, haftowane w skomplikowane, kolorowe ornamenty. Franek zdjął buty i poczuł pod stopami przyjemną miękkość. Na podłodze rozrzucone były liczne poduszki w najróżniejszych kształtach. Wnętrze było tak zachęcające, że Franek położył się wśród poduszek na miękkim podłożu i z rękami pod głową obserwował rzeczy, które ciocia ustawiła na półkach wokół pomieszczenia. Oddychał spokojnie i głęboko, czując, jak jego brzuch unosi się i opada z każdym wdechem i wydechem. Patrzył na stare, oprawione w skórę księgi, które z pewnością skrywały niejedną tajemniczą historię. Dostrzegł drewniany model wielkiego żaglowca umieszczony w pękatej butelce.
Liczne figurki wykonane z drewna lub z niezwykłych, szlachetnych kamieni. Wśród wielu przedmiotów była nawet zdobiona złota korona i wyglądający na bardzo stary piracki kapelusz. Wszystko pokrywała leciutka warstwa kurzu, a przedmioty otulone były miękkim światłem sączącym się z oryginalnej ściennej lampy. Franek zamknął na chwilę oczy i marzył, że jest piratem na morzu pełnym przygód i wrażeń. Jego ciało powoli się odprężało, a wraz z przyjemnym ciepłem rozpływało się całe napięcie. Franek stracił rachubę czasu. Po dłuższej chwili usłyszał ciche pukanie. Uśmiechnięta twarz cioci Wery wyłoniła się zza drzwi. Pora wracać do domu, kochany. Mama dzwoniła, że czeka z twoim ulubionym obiadem. Jak się czujesz? Znacznie lepiej, odparł Franek i z radością zauważył, że zmęczenie gdzieś znikło, a w jego ciało wstąpiły nowe siły. Już idę. Wychodząc ze sklepu, uściskał ciocię i ruszył przed siebie, ciesząc się na myśl o tym, że wkrótce usiądzie do stołu z całą rodziną. Obiecał sobie też w duchu, że będzie znacznie częściej odwiedzał magiczny sklep cioci Wery. Bezpieczne miejsce. Staś był bardzo zmęczony po pełnym wrażeń dniu w szkole. Gdy wracał z zajęć do domu, szedł powoli, nieśpiesznie i nieco ospale. Co chwila odpływał gdzieś myślami. Nagle dostrzegł małą, wijącą się ścieżkę prowadzącą przez pobliski las. Usłyszał delikatny szum drzew. Nie zastanawiając się zbyt długo, skręcił w nią i już po chwili spaceru dotarł na wspaniałą polankę. Chyba tutaj odpocznę, powiedział do siebie, bo przecież wokół nie było nikogo, kto mógłby go usłyszeć. Zrzucił ciężki plecak i natychmiast poczuł się lepiej. Powoli rozejrzał się po okolicy.
Widok był piękny. Niskie krzewy, soczyście zielona trawa, kwiaty, niczym miękki dywan układający się u jego stóp. Spojrzał w górę. Niebo było błękitne, a białe, pierzaste chmurki rozsiane to tu, to tam układały się w przeróżne kształty. Podszedł do pobliskiego strumienia. Nachylił się i napił się z niego wody. Była właśnie taka, o jakiej w tym momencie marzył. Chłodna i orzeźwiająca. Siedząc na kamieniu i wsłuchując się w szum strumienia, myślał o tym, jak przyjemne jest takie słodkie lenistwo. Przymknął oczy, podniósł delikatnie głowę i poczuł promienie słońca na swojej twarzy. Przyjemne ciepło rozchodziło się od czubka jego głowy na całe ciało. Wiatr lekko wiał, muskając jego twarz. Gdy nacieszył się tym uczuciem i otworzył oczy, zauważył coś, czego wcześniej nie widział. Mały, niezwykle piękny wodospad położony kilka kroków od miejsca, w którym siedział. Dostrzegł leciutkie fale przybijające do brzegu, łagodnie rozbijające się o kamienie. Podszedł nieco bliżej, a setki malutkich kropelek spadło na niego, delikatnie zraszając całe jego ciało. Poczuł się rzeźko. Czuł, jak z tą zimną wodą wstępuje w niego nowa siła i energia. Po chwili w oddali usłyszał delikatny i cichy głos. Wstajemy, Stasiu. Chłopiec przebudził się powoli. Popatrzył dookoła, ale nie ujrzał nikogo, do kogo głos mógłby należeć. Jaki wspaniały miałem sen. Niesamowicie wypocząłem, pomyślał Staś. Wstał powoli, zarzucił na siebie plecak, po czym spokojnie, bez pośpiechu wrócił do domu.